Siemaneczko, z tej strony Dawid i dzisiaj zaprezentuję wam program do edytowania map, czyli WorldPainter. Tak, to jest WorldPainter. Nie wiem akurat, jaka to jest wersja, to jest chyba wersja jeden osiem pięć. To jest darmowa wersja, tak. Co tym mo- można robić? Tym, tak, widzimy tu taką mapę. E, tak. Tu macie wszystkie, z jakie, jakiego chcecie klo-, klocka, żeby mapa się składała. Możecie, żeby ta mapa się na przykład składała z dirta. Możecie też zrobić, że ona może się składać z na przykład, nie wiem, ze stone'a, kobla, z bedrocka, nie wiem tam. Na przykład z bedrocka taka nad może być. A też można zrobić taką kolorową, taką jakby moro czy coś takiego, że z gliny wszystko jest, ładnie kolor gliny, to tak ładnie wygląda. Tak, na przykład zrobimy sobie taką mapę. My sobie ją pokolorujemy. Tu sobie możecie tym rze-, takie rzeki, nie wiem, możecie tak, tu możecie się cofnąć, czyli undo takie te sprawy. Yy, tak, tu możecie sobie las postawić, gdzie mają być. Tu na przykład postawimy las. Bo to są takie kropki, że tu są las, taki las. Tu możecie zrobić, gdzie się mają te, e, diamenty takie różne pojawiać. Mm. E, tu zrobimy tak, żeby ona była taka kolorowa. To ładnie tak wygląda, powiem wam. Nie, no, no powiedzmy, że to tak będzie wyglądało, e, bo niektórzy ciekawią, jak, jak zrobić taką mapę. Podobno mi mówi, że taka mapa jest na serwerze Kwadratowa Masakra. No i żeby taką mapę zrobić, to trzeba po prostu specjalny program do edytowania map. Można pod swój własny wzór mapę zrobić. Można też zrobić taką płaską w powietrzu. Link do tej ma-, e, do tego programu znajdziecie u mnie w opisie, pod link, e, pod, no, pod opisem tam będzie link i będzie wszystko, co i jak będziecie mogli sobie już normalnie bezpłatnie ten pobrać. Tak. Mapa jest trochę, jeszcze musimy tak, żeby nie było tych kropek. Te takie zielone, takie grube kropki to są drzewka. To się nie martwcie, że tam coś nie dociągnęliście. Tutaj ładnie tak wyrównam, żeby te małe krope-, tych małych kropeczek nie było takich zielonych. O, jest. Teraz już ładnie to wygląda ta mapa. E, możemy ją sobie zalesić, tak żeby to była pełny taki las fajny. Na przykład tu damy tak, tak, taki las.
I co tu możemy jeszcze dodać? Mm, rozmaicenia możemy dodać lawy. Albo nie, lawy nie dodamy, bo lawa taka brzydka. Hmm. Co możemy dodać jeszcze? Hmm. Możecie tu też sobie z własnej y, gliny na przykład też zrobić takie, na przykład zielony możecie gliny tu. To będzie na przykład zielona glina taka. To będzie taki teren z zielonej gliny. No, takiej zielonej jakby gliny. I tu takiej jakby z niebieskiej. I tu dodamy jeszcze jaką glinę? Czerwoną, tak dla rozmaicenia. Dobra, i takie kolory zrobimy. Też można tu takie drzewka, takie choineczki postawić. Yy, tak. A, ty, a tymi strzałkami w górę i w dół możecie górki zwiększać, powiększać, zwiększać, powiększać. E, możecie nawet tak zrobić taką górę. Na przykład najwyższą górę możecie zrobić. Ja sobie tutaj taką najwyższą górę. Dobra, to niech będzie taka góra. E, żeby zapisać mapę, e, klikacie tutaj, taki obrazeczek ze strzałeczką. Klikacie na to. Tu wpisujecie nazwę mapy, na przykład ja wpiszę YouTube. Jakoś tak sobie wpiszę byle jaką nazwę. Klikamy eksport i nam się ładnie mapa ładuje, wszystko ten. I jak to sprawdzić? Zaraz wam pokażę. U mnie nie widać tego pasku start, bo sobie pomniejszyłem, ale jak ktoś ma Windowsa siódemkę lub Vista ósemkę, to zawsze klika, żeby wejść w folder Minecrafta, w AppData procent i, ta, i ten, ale wam pokażę, że to naprawdę działa, <clears throat> że to jest przydatne. E, tu możecie sobie pogrubać, jakie chcecie ten, żeby wam na przykład, żeby nie było takich kropek roz, rozpryskanych, to można pogrubić, żeby było takie cienkie, grube, kwadrat taki bardziej.
Zaraz wam pokażę, jak to działa. Już mamy gotową mapkę. Mm, tak, zamykamy to. Klikamy no i mamy, gdzie to mamy mapkę? Yy, zaraz wam pokażę. O, tu jest nasza mapka. E, tak. Mm. I teraz co zrobimy? Wchodzimy w folder. Wchodzimy najpierw w uruchom. Ja wejdę w uruchom. Mam już appdata wpisane. Yy, w uruchom wpisujecie tylko appdata, to wam się wyświetli, a jak na tym, e, tutaj na tym paseczku, to musicie e, procent appdata procent, a ja nie muszę w tym przypadku i klikamy roaming. E, mm, tak, Minecraft w Byzyczu, ja mam akurat w moim przypadku to jest Minecraft w Byzyczu e, jeden siedem, Minecraft bin utwórz za pomocą Archiviser WinRAR. E, czekajcie, to nie to chyba. Mm, poczekajcie, to nie to. Musimy wejść w folder kropka minecraft i saves. I teraz do saves, e, gdzie jest nasza tam. Hmm. Gdzieś tu nie zauważyłem. Hmm. Gdzieś tu podziałem ten folder. Gdzie to jest? O, tu jest. Ale mi zamiękapa, dobra. E, tak, zamykamy to. Odpalamy Minecraft Byzyczu. <clears throat> Zaraz powinien się szybko załadować. Minecraft w Byzyczu ma taką jedną wadę, że się długo ładuje. Ale myślę, że szybko się załaduje i będzie wszystko gotowe. Hmm. Zrobię zaraz małe cięcie i powrócę do Was. Dobra, już jesteśmy teraz. Już mamy tą mapkę. Tutaj jest zapisana. Klikamy ten, odpalamy. I widzicie, ten, mapka jest gotowa. Mm, widać wszystkie takie nasze budowle, które myśmy zrobili. E, też zawsze jak spawnujemy się w tym miejscu, to się pojawia chest. W tym chestie jest e, tak, diamentowa, e, diamentowy miecz, łopata, kilof i siekierka. I mamy tu Dwa razy wiaderko wody, jedna zapalniczka, sześćdziesiąt cztery drewna, crafting table, ender po-, end portal, Eyes of Ender i sześćdziesiąt cztery żelaza i sześćdziesiąt cztery ten. Tu macie wszystko ten i pochodnie. Tak. Mm. To było chyba tyle nad, w tym poradniku. Jeżeli chcecie takich więcej poradników na temat Minecrafta, e, możecie napisać w opisie, żeby więcej no, dowiedzieć się w ogóle o nowych filmikach. E, zaleciłbym subskrypcję i dać łapkę w górę. E, będę się z wami żegnał. Cześć, na razie.